Witajcie kochani na kanale KitchenBookTV. Pokażę Wam, jak przygotować tort dla fana koszykówki. Mam tutaj upieczone biszkopty z sześciu jajek. Biorę pierwszy blat, układam go na tekturze i smaruję dżemem pomarańczowym. Do kremu czekoladowego dodaję dwie wielkie łyżki Nutelli i wymieszam. Nakładam krem na tort i nakładam banany. Banany przykrywam łyżką kremu. Biorę kolejny biszkopt i zmniejszę jego średnicę. I wycinam mniejsze koło. I biszkopt przekładam na tort. I biszkopt znowu smaruję łyżką dżemu. Nakładam krem i układam banany. Kremem przykrywam banany i wycinam znowu biszkopt. Zmniejszam ring i wycinam jeszcze mniejsze kółko, które ułożę na torcie. Nakładam krem i rozsmarowuję. I torcik chowam do lodówki. Na schłodzony tort nałożę teraz krem maślany.
Rozsmaruję cienką warstwę kremu, tak żeby pokryła wszystkie nierówności. I torcik pokryty kremem maślanym chowam do lodówki. Krem musi dobrze się schłodzić przed położeniem na niego lukru. Czas na pokrycie tortu lukrem plastycznym. Mam tutaj placek pomarańczowego lukru. Rozwałkuję go, tak żeby pokrył cały tort. Delikatnie przeniosłam lukier na tort i masuję teraz go, by ładnie przykleił się do tortu. Przyklejam lukier do tektury. Odcinam nadmiar lukru. Torcik przekładam na paterę. A z czarnego lukru wycisnę teraz długie nitki. Wkładam lukier do pistoletu i wyciskam nitki. Dookoła tortu kładę najdłuższą nitkę, jedną przez środek i kolejne po bokach.
To jest... Tak, to jest ta piłka. Taka coś rzucona taka piłeczka, nie wiem jak się...
Do koszykówki. Podkleiłam nitki i na górze przymocuję zawodników. Włożyłam kosz.
I torcik chowam na chwilę do lodówki, żeby figurki dobrze przykleiły się do tortu. A na koniec przykleję napis. I torcik jest gotowy. Zostawcie lajka pod filmem, subskrybujcie kanał KitchenBookTV i zapraszam Was na nasz profil na Facebooku i Instagramie. Buziaki, pa pa!